Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maja i jak widzicie, jest ze mną parę paczek, tylko że właśnie nagrywam ten film, dlatego że mamy pewien problem. A dokładniej to taki, że tej paczki na samym dole nie zamawiałam. Te to są moje zakupy, ale nie wnikajmy w to. Przejdźmy może do tej paczki, bo jest ona serio mega dziwna, nie jest podpisana, od kogo jest. Nie jest nawet podpisana, że jest do mnie. Nie mam pojęcia, co jest w środku, ale coś tu się sypie i przelewa. Nieco boję się ją sama otworzyć i właśnie dlatego jest ze mną Ziutek.
Ogólnie mamy zaraz godzinę trzecią. Maję wzięło na otwieranie paczek, po czym stwierdziła, że ta paczka to w sumie nie wiadomo skąd jest, nie wiadomo od kogo jest, nie wiadomo co w niej jest, także Maja zamawia rzeczy i nawet nie wie, co zamawia.
Nieprawda, ja wiem, co zamawiam. Tu sobie zamówiłam ciuchy, a tu mi przyszły klapki. A to nie jest, nawet widzisz, nie ma żadnej naklejki, nie ma nigdzie podpisu. Ani od kogo, ani do kogo, no ale była przerzucona razem z moimi paczkami na podwórko, no więc chyba jest do nas. W każdym razie, zanim przejdziemy do jej otwierania, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić suba z dzwoneczkiem na tym kanale, bo dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Zostawiajcie też łapki w górę i na 10 tysięcy lajków nagrywam kolejny odcinek z Ziutkiem, także wbijajcie łapki w górę. O, i też pamiętajcie o podbijaniu mojego filmu. Możecie to zrobić w sekcji komentarzy, przesuwając w prawo. A teraz możemy otwierać. Jesteś gotowy? Bo jak nie jesteś, no to mogę chwilę poczekać.
No możesz otworzyć to gówno? Ała! Chciałbym iść spać!
No ja też, ale lubię otwierać paczki. Nie wiem, nie chciałabym tego czegoś pociąć. Nie wiem dlaczego. Tutaj coś się przelewa w środku. Dobra, to są jakieś śmieci.
Takie rzeczy zamawiasz?
No mówię, że ja nie zamówiłam tego.
No pewnie zamówiłaś takie gówno i po prostu zapomnieli naklejki nakleić. No bo skoro do nas przyszło, no to musiałaś to zamawiać.
No nieprawda. Już nieraz dostawaliśmy różne dziwne rzeczy bez zamawiania ich, także nie wmawiaj mi, bo ja wiem, że tego nie zamówiłam. Po co by mi były klapki z nogą?
No to jest akurat nieco dziwne.
Ty patrz, ktoś normalnie opitolił komuś nogi i jeszcze w klapkach zostawił. A tu w ogóle jeszcze na tą nogę się zaplątał jakiś medalion. On wygląda jak taki z horrorów, wiesz, że opętany. Jak założysz, to... Co to?
A widzisz to?
A co to?
No chyba pendrive, nie? Czyżby tajna wiadomość?
Czyżby od ciebie?
No tak.
O, wmawiał mi, że ja coś zamówiłam, a se ze mnie jaja robi. Skąd taki medalion? Z Chin? Przyszedł do nas, czy skąd? Powiesz nam? To może zanim przejdziemy do dalszego unboxingu, to sprawdźmy zawartość tego. Myślę, że jest to dobry pomysł. Zgadzasz się na to?
Czemu ja zostałem w to wplątany? Ja chciałem iść tylko spać.
To pójdziemy spać, jak się dowiemy już z całej zawartości paczki, o ile przeżyjemy to. Bo no to jest nieco dziwne, nie?
Patrz!
Uuu, włamywacz!
Ja wiem!
Co?
Bo ja, jak z nim gadałam ostatnio, w sensie pisałam, to mu powiedziałam, żeby mi załatwił jakąś pamiątkę z wakacji. To chyba jest to. Zajumał komuś klapki na plaży, tylko że z nogami jeszcze.
I po co on nam takie gówno powysyłał?
Nie wiem, chodź zobaczymy, to może się dowiemy.
Dobra, zabieramy się za pierwszy filmik. Mamy ponumerowany 1, 2, także pójdźmy w tej kolejności.
Oj, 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 oj. Gdzie moja o! <laughs> Mam latarkę.
Jemu chyba mowę odjęło tam. Jak przestał z nami przebywać, nie ma kontaktu z ludźmi, to nie umie się wysłowić. Przez pół filmu.
No, właśnie miałem mówić, że jest trochę głupszy niż był. Ale dajmy mu szansę, nie skreślajmy go.
Mhm.
I tak dobrze, że wrzucił filmiki na pendrive'a. O, to jest mocne. I je ponumerował 1, 2.
No. Może to przez przypadek się udało.
Jak w profesjonalnym studio.
O, profesjonalne studio.
Ała, ała. Oj, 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 ale mnie głowa boli. Ale tu jest ciemno, nie podoba mi się tu trochę.
Gdzie on jest?
No i pomalowałem i tak na 99%, to chyba dużo. Nie wiem, gdzie jestem, ale jeśli to oglądacie, zwłaszcza ty, Maja, <laughs> to znaczy, że dotarła moja paczka. Dajcie znać, czy dotarła.
No niestety dotarła.
Jej trochę pobalowałem. No, jak on tak balował jak u nas, jak piwko dostał, to musiała być mocna imprezka.
No. Dobra, zobaczmy może drugi filmik, bo skoro są dwa, no to dwa są tak samo ważne, podejrzewam.
Chcę, żebyście wiedzieli, zwłaszcza ty, Maja, że bardzo starałem się nad zawartością tej paczki, także odezwijcie się do mnie.
Czemu on nie mógł tego nagrać w jednym filmiku? Po co są dwa osobne? Nie czaję.
Bo może mu się potem przypomniało.
Dajcie znać, czy prezent wam się podobał, <laughs> czy byliście zaskoczeni. Zwłaszcza ty, Maja. Szczególnie Maja. Najlepiej tylko Maja. Pa! Do usłyszonka!
Czyli rozumiem, że mamy teraz do niego pisać, tak? Tylko u nas jest 3 w nocy.
No ale jak ja ostatnio z nim pisałam, to u niego było jasno. On był przy jakimś zamku w środku dnia. A była też późna godzina, więc może nie śpi.
Dobra, ty może do niego pisz. Ja zobaczę, co jest jeszcze w tej paczce, bo mnie to bardzo ciekawi. Na razie dotarliśmy tylko do klapek i do nóg jakiś. Mamy też czapkę czarownicy. A ty co robisz?
Nagrywam mu, przecież on czytać nie umie. Ja mu głosówki ostatnio wysyłałam. Cześć! Dotarły do nas twoje prezenty. Dobra, wysłane. Na razie nie ma żadnej aktywności. Nie ma odczytania ani nic.
Ja w sekundę miał odczytać.
Ostatnio szybko odczytał.
Dobra, wróćmy do naszych rzeczy, które tutaj robimy. Uuu, popatrzcie na to. Popatrz, co znalazłem. Możesz się tego napić. Spróbuj.
No to jesteś jakiś chory?
No, napij się.
Jak w tym Mrówki pływają i trawa.
No spróbuj no. Co?
Odpowiedział! Mamy filmik nowy! Otwieramy? Jesteś na to gotowy? Do tego może jeszcze wrócimy. Zaraz zapytamy go, co to jest. Może najpierw to zobaczmy. Chodź, chodź.
Wszędzie są drzewa i więcej drzew. Są też dzikie zwierzęta. Słuchajcie się. To na pewno był jeleń.
Uhu, to na pewno był jeleń. Boże, dzikie zwierzęta. No, jak włamywacz ma do czynienia z dzikimi zwierzętami, to zbyt długo nie pożyje, bo jego instynkt przetrwania, no, nie funkcjonuje jak powinien. On by się z dzikiem chciał zaprzyjaźnić.
Dobra, dawaj dalej, póki jest. I w ogóle u niego jest jasno. My mamy godzinę 3 w nocy, a u niego jest jasno.
Ostatnio też tak było, mówiłam ci, więc ja nie wiem, gdzie go wywiało, ale <laughs> gdzieś daleko. Ważne, że odpisał nam. Zobaczmy, co dalej chce.
O, teraz tylko muszę sobie zbudować jakieś miejsce na nocleg. O, tu mamy patyka. Jakoś to pójdzie. Na razie nie wygląda, żeby miało padać. Tyle dobrego. Wody nie lubimy. Mokrego nie, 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 nie.
No o tym wszyscy wiemy, że nie lubi wody i mokrego, bo no nie mył się za często i było to czuć.
No ogólnie niczego się nie dowiedzieliśmy z tego filmiku. Trochę opornie idzie z nim konwersacja, no ale o co się go jeszcze możemy zapytać?
O to picie. Powiem, że teraz ty też jesteś.
Nie, mnie nie pokazuj, ja nie chcę.
Bo co?
Bo nie chcę.
Ej, a co to jest za picie? Ty chcesz nas otruć? Nas otruć, bo...
No nie!
Jest też ze mną ziutek, bo ostatnio jak się dowiedział, że z tobą gadałam, to on też bardzo chciał.
Nie ma mnie.
Co to za picie? Chcesz nas otruć?
To i po co żeś mnie pokazywała?
No, żeby wiedział, że jesteśmy razem. Przecież on już nie ma takiej nienawiści do ciebie, to o co ci chodzi?
Ale ja mam do niego.
No na razie nie odczytuję, to możesz się jeszcze chwilę cieszyć. Jeszcze o tobie nie wie. Ale może spróbuj... O, ja wiem.
A ja nie chcę wiedzieć.
Chcesz wiedzieć? Gramy w papier, kamień, nożyce o to, kto tego próbuje. No dawaj.
A się napijesz, jak przegrasz?
Tak, a ty?
Ja też.
Dobra.
Do jednego.
Nie do trzech.
Dobra. Raz, dwa, trzy. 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 Raz, dwa. No nie, no kurde, no co jest?
Nie!
Nie!
Nie! Nie, ja żartowałam.
Nie wkurzaj mnie nawet.
To mój kanał, moje zasady, ja nie piję.
Pij to albo idę.
Nie, tam są mrówki!
Pij to albo idę.
No weź.
Jak ja bym przegrał, to byś mnie lała i byś mi kazała to pić.
I tak byś się nie napił.
Napiłbym się.
Fuj.
Łyczka.
Nie.
Łyczka.
Zżygam się na siebie.
Żygaj w drugą stronę.
Właśnie nie.
Właśnie tak. No niestety takie były zasady. O, jest kolejna wiadomość chyba.
O, to może do tego wrócimy.
Nie.
Co? No.
Łyczek, łyczek, ja weryfikuję. Proszę pokazać, że to masz tak naprawdę.
Uuu.
No pij to, oszuście!
Napiłam.
Nie napiłaś się. Fuj, tutaj jest jeszcze ziemia chyba na dole. No nie napiłaś się, nie oszukuj.
Napiłam się serio.
Pij to! Mogę wiedzieć, co ty robisz?
Idziemy na kompromis, zjem kawałek trawy.
Jak?
Zagraniczna. Smakuje inaczej niż ta z naszego podwórka.
Dawaj ten następny filmik.
Ale ja nie chcę chyba. Chociaż no dobra. Myślisz, że długo z nim dzisiaj pogadamy?
Oby nie, bo ja chcę już spać.
A ja właśnie bym se pogadała z nim. On jest taki śmieszny. Widzisz, nowe miejsce se znalazł teraz.
No tylko różnica czasowa mi nie pasuje nasza.
Dlaczego? No? No daleko jest, mówię, ostatnio było ciekawiej. Ostatnio był w jaskini, w zamku. Dużo rzeczy się działo, także dzisiaj to wie, co tutaj będzie się działo, naprawdę. Dobra, oglądamy?
No.
Dobra.
Ale o czym wy mówicie? Jakie otruć? Ja nigdy bym was nie chciał otruć. Zwłaszcza ciebie, Maja. Zwłaszcza Mai. Nie chciałbym absolutnie otruć Mai.
A ciebie by chciał już.
Ale <laughs> wiesz, że to ty to żarłaś. Czyli jak chciałby mnie otruć, to i tak by otruł Maję. Także miejmy nadzieję, że Maja przeżyje to.
Już miałam powiedzieć, że miejmy nadzieję, że nam nie podziała to, że powiesz.
Też mam taką nadzieję.
Zaraz idziesz stąd. A oglądamy dalej?
Nie.
Dobra, to oglądamy.
Musicie zajrzeć do paczki. Tam są o wiele ważniejsze rzeczy. Widziałem, jak Maja się za mnie przebrała. <laughs> Wyglądałaś pięknie. O, byłaś taka piękna, jeszcze piękniejsza niż zazwyczaj.
Ziutek mi nawet takich komplementów nie prawi, jak włamywacz. Chociaż nieco mnie to martwi, zgadzam się z Ziutkiem.
Proszę, przymierz. Wysłałem ci strój. I koniecznie wyślij mi zdjęcie. Koniecznie. <laughs> Nie mogę się doczekać.
Weź mu napisz, że coś ma z kamerką, debil.
Ale on mi tam strój wysłał?
Czemu? No też, ale czemu jest taki rozmazany ekran?
Ziutek mówi, powiedz Ziutek. To znaczy, że masz rozmazany ekran, że coś masz nie tak z kamerką. A co do stroju, to jeszcze go nie widziałam, ale zaraz go przymierzę. Czy ci wyślę zdjęcie? No nie wiem, muszę to przemyśleć. Nawet nie wiem, co to za strój na razie. Ale dogadamy się, dogadamy się. Tylko nie uciekaj jeszcze. Nie idź jeszcze. Zapowiada się ciekawa noc, tak wam powiem. Ja nie dowierzam w to, co widzę. Ej, to miał być chyba mój strój, co? O Boże, ej, ale to on mi taki strój wysłał i ja mam się w niego ubrać? A może twoje zdjęcie wyślemy zamiast mojego?
Myślę, że mu się tak nie spodoba. Dobra, wracamy do konwersacji z nim. Spamuj mu, że ma szybciej odpisywać.
Nie no, ja się ubieram! Przecież mieliśmy mu fotę wysłać.
Jutro mu wyślemy czy coś.
Ale ja też chcę się ubrać. Chociaż kapelusz mi daj.
O, jest wiadomość. Idealnie. O.
Fajna jest ta czarownica.
Odpalisz to?
Sam se z nim pisz, jak chcesz, kurna, mieć szybciej wiadomości.
No chciałbym z nim już zakończyć tą konwersację.
Ale ja mu właśnie powiedziałam, żeby jeszcze nie uciekał.
Wyślę mu zdjęcie jeszcze szybko, zanim otworzę. I wysłałam mu selfie.
Ona już powinna iść spać parę godzin temu.
<laughs> Polubił mi moje zdjęcie serduszkiem. Oglądaj, chodź. No chodź.
Bije ci na łeb. Puszczaj filmik.
Przeszedłem pole kukurydzy i w końcu <laughs> znów dotarłem do lasu.
O!
Kolejny las.
A, jemu się chyba serio styki popaliły. On zanim wymyśli zdanie, to on tak stoi i mówi trzy słowa i potem znowu jest cicho.
Ale to może dlatego wysyła te filmiki nieco dłużej, bo zauważ, że one są też pocięte. Więc ja się boję, co by było, gdyby te filmiki nie były pocięte.
No to prawda. Ale jestem zawiedziona, bo jak na razie nie skomentował mojego wyglądu. Tylko mi polubił zdjęcie, co za cham. No dobra, ale przejdźmy dalej.
Ile tu jest lasów w tym lesie? Po co tyle drzew w tym lesie? <laughs> Już jestem zmęczony.
Też jestem zmęczony.
Elegancki stosik drzewa. Coś czuję, że ktoś tu będzie budował szałas.
On będzie budował szałas. <laughs> Jak on zbuduje szałas, to on się zawali, zanim on do niego wejdzie.
Że miał nocleg. <laughs> To do dzieła.
Ale przynajmniej kamerkę jakoś ogarnął, także są plusy.
O, wiem, wiem, wiem. Weź, powiedz coś do niego, nie bądź taki wredny.
No przecież mówiłem przed chwilą. No. No.
Ej, włamywacz, a gdzie ty jesteś tak dokładniej? W sensie, wiesz, bo tak trochę dziwne to, co nam wysyłasz. Raz jesteś, kurde, na jakimś lesie, potem mówisz, że szałas będziesz budować, jak ty nawet szałasu nie zbudujesz, ty byś sobie nie poradził, jak ty sobie chcesz poradzić na dziczy, co nie? Jak on chce sobie poradzić w lesie, chce spać w szałasie, to sam zbuduje, no wypowiedz się sam. Ej, włamywacz, a gdzie ty jesteś tak dokładnie? Ziutek specjalnie poczekał, aż się nagranie skończy, żeby nic nie mówić.
Niech go, nie wiem, wilki zjedzą.
Nie wiem, czy teraz nam odpisze, wiesz, bo teraz szałas buduje.
Teraz szała zbuduje.
To pokaż mi tą paczkę dalej, bo tam nie wiem, co tam jeszcze jest. Może coś nam jeszcze wysłał.
Oko.
Oko? Oko smoka.
Ale jest jeszcze to.
Czym ty we mnie rzucasz? Labubu mi wysłał?
Jak to jest jakieś podrobione gówno.
Nie no, nawet ma nazwę tego sklepu. Ej!
Dobra, to wybieramy. Który?
Ja bym chciała tego lub tego lub tego.
Ja myślę, że Secret poleci.
O, a ja nawet nie wiem, jaki tutaj jest secret. Tu jest chyba taki ciemnobrązowy. Takie, jakie będą nasze bluzy. Aha.
Jak już w sumie jesteśmy w temacie włamywacza, to pamiętajcie o tym, że na naszym sklepie możecie sobie zakupić brelok włamywacza. Jeszcze parę sztuk zostało, także koniecznie wpadajcie do sklepu, link macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. A tutaj zostawiamy wam fajny kod promocyjny, jak sobie wpiszecie to przy zakupach, to dostajecie mega zniżkę i wasz brelok włamywacza będzie przeceniony aż o prawie 50%.
Tak, my mamy tutaj breloczek włamywacza przy kluczach do auta, a także zamawiajcie swoje breloczki włamywacza, a ja teraz otwieram breloczek Labubu. Ogólnie zastanawiam mnie, Czy to jest oryginalny? Podobno o tym, czy jest oryginalny, świadczy ta taka karteczka na dole. Ale na razie tego nie sprawdzam, bo na tej karteczce też jest zawsze narysowany, jaki się trafia. Także na razie nie patrzę, czy tam jest w ogóle ta kartka.
Dobra, otwieramy.
Ja! O, to jest sekretny. Dobra.
Zamknij oczy, ja pierwszy zobaczę. To jest ten chyba, którego mówiłaś, żebyś chciała.
Tak, daj mi.
No wszystkie są takie same w dotyku.
O cholera jasna.
<laughs> Ale wygląda nieźle, nie?
O Boże. On ma jedną rękę na plecach. Ty nie mój głowa, on się kręci! No to niezłe labubu mi wysłał, masz Wiesiu.
Nowa zabawka dla Wiesia.
Nie zmarnuje się, tak? Ale skam! Tu w ogóle już zawieszka mu odpadła, była jeszcze w środku. <laughs> Nie no, czegoś takiego to się naprawdę nie spodziewałam. Nie wiem, co jest gorsze, czy to labubu, czy te wiadomości z włamywaczem, bo to było mocne, naprawdę.
Godzina prawie 4:00. Przyszedł do nas filmik, także zabieramy się za oglądanie. On ogólnie teraz leży na ziemi, nie wiem, czy już go wilki pogryzły, czy o co chodzi, ale leży na ziemi.
Teraz cichutko, bo muszę się tu podkraść trochę. Znalazłem tam kolację. <laughs> Tylko nie do końca jestem pewien, co to jest. Tak, nie oszukując się w masce. Już trochę się ściemnia, to ja tak średnio widzę. Czy to jest wilk? To jest wilk!
<laughs> Się filmik urwał. Nie wiem, czy włamywacz jeszcze żyje ogólnie.
Ogólnie to on chciał upolować wilka na obiad, czy tam kolację.
Nie byśmy musieli zapytać go chyba, czy żyje. Proszę nagrywać głosówkę. Chociaż czy mnie to interesuje.
Ziutek ma parę słów do ciebie, wiesz, tylko się wstydzi, daj mu chwilę. A teraz po polsku ci powie. Wiesz, bo u nas jest już późna godzina ogólnie, 16 godzina u nas jest. I chcieliśmy tylko zapytać, czy żyjesz. Jak żyjesz, to wyślij mi lajka. O.
No jest.
Ten jest nieco krótki, ale chyba uciekł przed wilkiem, więc jest dobrze.
Znowu trochę czasu minęło i u niego się już zaczyna ściemniać.
U nas zaraz się zacznie robić jasno.
<laughs>
Zobacz, Maja, jaka piękna noc. Jaki piękny księżyc, jak romantycznie. Ej, spójrz tam w oddali. Znalazłem chatę w lesie. <laughs> Będę teraz miał dom. Może mnie odwiedzisz.
Może go nie odwiedza, ale on nawet nie odróżnia słońca od księżyca.
No właśnie miałem mówić, że ten księżyc mu trochę za jasno świeci. Napisz, że wpadniesz tam, czy coś.
Dobra, dobra. Wpadniemy do ciebie oczywiście razem z Ziutkiem, rozumiem, że zaproszenie jest. To razem wpadniemy, to tam kiedyś się zgadamy, nam podasz adres, ale teraz się tam wiesz, nie zastanawiaj się i urządzij sobie dom. Pa!
Nie wiem, czy przeżyję z nim kolejną konwersację. W każdym razie wy teraz wpadajcie na następne filmy. Subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominął was żaden następny odcinek. Nadrabiajcie sobie te odcinki, które wyświetlają wam się tutaj i lepiej klikajcie w nie szybko, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.